O! O! Zostaw mi trochę! O, nie zostawiaj mi! <laughs> Ci wypierdolę, kurwa! Czajnik!
Coraz gorzej wącha, coraz gorzej zażywa, coraz gorzej wyrabia.
Drzewo dawaj! Ej, walnęłem!
Dzień dobry. Do domu jedziesz, czy, czy, czy będziesz leżeć tutaj? Czy mam karetkę wzywać i, i do szpitala?
Karetkę!
Karetkę, tak?
Tak.
I do szpitala, tak?
Tak.
Dobra.
Do Choroszczy od razu.
A to już szumi? Wypierdalaj stąd domu. Już! Już! Powiedziano! Nie ma cię! Nie ma cię! Nie ma cię!
O!
Głośniej! Głośniej!
O!
Głośniej!
Drzewa, dawaj, dawaj! Dawaj!
Co ty robisz? Co ty robisz, człowieku? Co ty robisz? Samochód chcesz obić? Wariacie ty! E, kamienie same rosną z ziemi. Tak jak drzewo rośnie. Tak? Tak, tak jak drzewo. Deszcze tylko na jego padają i on tak jak człowiek rośnie. To jest miód! Ludzki miód! To mnie jeść trzeba! Szanowni Państwo, otrzymałem paczkę dzisiaj, bardzo dużą, piękną.
Wysłał do mnie taką paczkę bardzo ładną. Paczka z gównem. Zapakowane, rozrobione na rzadko gówno.
Jedź, kurwa, nie ma czasu, do Choroszczy ja nie zdążę.
Jo!
Kurwa, po chuj ty hamujesz? Weź zaraz to wyrzucę, kurwa.
Dobry samochód był jej, woził mnie.
To my jeździliśmy. Ale proszę nie płakać to.
Nie mam już nic. Już ktoś tam tnie.